Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj powiemy sobie trochę o rysunkach na czarnym papierze. Pokażę Wam narzędzia, które wykorzystuję do tej techniki, no i jakie korzyści płyną właśnie z rysowania na czarnym papierze. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zaczynamy. No dobra, ale zanim przejdziemy, to pamiętaj o subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi odcinkami, no i będziesz miał pewność, że nic ciekawego Cię nie ominie. Jeśli chodzi o mnie, to ja przygodę z czarnymi rysunkami zaczęłam od takiego szkicownika. Jest to szkicownik formatu A5. Posiada on gramaturę 120 gram na metr kwadratowy i tutaj w środku znajduje się 20 czarnych kartek. Kartki można oderwać, są przedzielone z każdej strony. Jest to sketchbook na kółkach, jest bardzo wygodny i wydaje mi się, że dla osób początkujących jak najbardziej sprawdzi się w praktyce. Ja generalnie jestem z niego zadowolona i mogę go z czystym sumieniem polecić. Tutaj na okładce już producent sugeruje, jakiej techniki możemy używać właśnie do malowania lub rysowania na czarnym papierze i może to być pastela, kredka na przykład albo farba. Ok, i teraz sprawdzimy, jak wygląda rysunek na czarnym papierze, no i jak mi poszło. No dobrze, i dodam jeszcze, że jest to szkicownik producenta Clairefontaine. Nie wiem, czy dobrze wypowiadam, ale mam nadzieję, że nazwa nie jest Wam obca i gdzieś kojarzycie tego producenta. Szkicownik można nabyć w sklepach internetowych dla plastyków, także w sklepach stacjonarnych. Ja akurat go nabyłam właśnie przez internet. Możecie także spotkać się z papierami czarnymi w blokach albo po prostu w arkuszach, w zależności jaki format preferujecie, co byście chcieli i ile chcielibyście rysować, to możecie, wydaje mi się, wybrać coś odpowiedniego właśnie dla siebie. Powiem Wam tutaj, że zanim nagrałam ten filmik i przygotowałam go właśnie dla Was, to wykonałam kilka rysunków, aby sprawdzić taką technikę, aby poszukać czegoś istotnego, na co moglibyście ewentualnie zwrócić uwagę. Zanim zaczęłam rysować na czarnym papierze, myślałam, że do tego trzeba wykorzystać jakieś super profesjonalne kredki typu Faber-Castell Polychromos, dlatego też zakupiłam taką kredkę z myślą właśnie o rysunkach, ale okazało się, że taka standardowa kredka właśnie o standardowej jakości daje również radę. Także nie musicie inwestować w jakieś drogie, super wysokojakościowe kredki, by zdobyć spektakularne efekty. Ja tutaj wykorzystam kredkę Faber-Castell Polychromos, natomiast rysowałam też kredką białą Derwent Procolor i równie piękne efekty mi wychodziły. Wydaje mi się, że gdybyście wzięli po prostu takiego średniaka z półki, czyli kredkę średniej jakości, też byłoby super. Zaczęłam tak ostrożnie od rysunku jabłek.
Trochę się śmieję, bo kiedy zaczynam cokolwiek nowego testować, to właśnie jabłka są moim głównym przewodnim motywem. No i pomyślałam też, że sprawdzę, jak w ogóle mi będzie się pracować na tym papierze. To jest oczywiście moja pierwsza styczność, moja pierwsza praca rysowana na czarnym papierze. Nie wiem, czy kojarzycie taką książkę Betty Edwards, rysunek Odkryj talent dzięki prawej półkuli mózgu. I ona też, z tego co pamiętam, wspomniała właśnie o rysunkach na czarnym papierze, tak żeby trochę odwrócić myślenie. Na czarnym papierze nie cieniujemy, tylko rozjaśniamy, w przeciwieństwie do białego papieru, gdzie tam musimy nanieść cienie, aby rysunek nie wyszedł nam płasko, aby zachować głębię tego rysunku. I tutaj musimy trochę przełączyć się na ten tryb rozjaśniający niż przyciemniający. I to jest właśnie fajne, bo odkryłam też, że łatwiej mi przychodzi rozjaśnianie jak cieniowanie. Być może wynika to z jakiejś blokady albo obawy, bo kiedy cieniujemy, staramy się tak, wiecie, ostrożnie, żeby po prostu czegoś nie zepsuć. Natomiast lepiej jest może coś rozjaśnić i mieć pewność, że nie będzie to takie zauważalne i nic po prostu tutaj nie zepsujemy. Jeśli chodzi o ten rysunek, to myślałam, że postać kobiety będzie dla mnie jakimś wyzwaniem. Nie praktykuję tak często rysunku postaci, więc myślałam, że po prostu długo spędzę nad tym czasu i trochę rzuciłam się na głęboką wodę, ale powiem Wam szczerze, że efekt wyszedł mi całkiem ciekawy. No i generalnie jak na swoje umiejętności rysowania postaci człowieka jestem zadowolona. Fajne też jest to, że możemy sobie popracować prawą półkulą mózgu, a nasza lewa półkula logiczna mówi o tym i widzi tylko i wyłącznie białą kartkę. I tak byliśmy nauczeni od przedszkola, szkoły podstawowej, na lekcjach plastyki malowaliśmy, rysowaliśmy na białym papierze. No i wiecie, jeżeli zadajemy pytanie, na przykład dla Jana Kowalskiego, na czym rysuje się, to on odpowiada na papierze albo na przykład gdzieś na bloku rysunkowym. I on nie będzie miał w myślach bloku czarnego, tylko właśnie białego. No tak nasz mózg jest skonstruowany, że on po prostu widzi symbole. Na słowo kartka albo papier kojarzymy sobie jakiś biały arkusz. A tutaj właśnie w tych rysunkach na czarnym papierze jest zupełnie inaczej. Dlatego tutaj możemy trochę się pobawić, a jednocześnie uczyć się rozjaśniania, no a także rysowania. Słuchajcie, co do jeszcze tej techniki. Bardzo fajne jest to, że białą kredkę można łatwo wymazać gumką. Ja korzystam ze standardowej gumki, z gumki w ołówku, więc tutaj nie miałam żadnych problemów, nie było śladów, nie było jakichś rozjaśnień. Można blendować wiczerem, można blendować na przykład innymi narzędziami. Podczas rysowania białą kredką na czarnym papierze powiem Wam szczerze, że przychodziły mi takie różne myśli, bo czasami osiągałam efekt realistyczny w przypadku rysunku kota, niż miałabym to narysować na białej kartce papieru.
Fakt, to jest rysunek jedną kredką i tutaj już nie mamy szerokiego pola do popisu, bo na białej kartce moglibyśmy na przykład narysować kota o wielobarwnej sierści, o jakichś kolorowych, na przykład brązowych, czarnych, zielonych oczach. A tutaj jednak mamy trochę ograniczenie co do jednego koloru. No ale mimo wszystko wydaje mi się, że efekt na białej kartce nie osiągnęłabym taki jak na kartce czarnej. Jeśli interesujesz się rysunkiem, malarstwem i szukasz jakiejś techniki, gdzie mógłbyś się odprężyć albo czegoś nawet nauczyć, coś odkryć, to naprawdę zachęcam Cię do rysunków na czarnym papierze. I tak naprawdę kolor kredki, kolor pasteli bądź farby to jest jedyny ogranicznik, ale mimo wszystko polecam Ci wykonać kilka takich ilustracji, rysunków bądź obrazków, bo po pierwsze naprawdę wiele uczy, zmienia punkt widzenia na pewne rzeczy, no i ćwiczysz sobie też tą kreatywną półkulę mózgu i inaczej po prostu patrzysz też na świat, na obiekty. I mam nadzieję, że dzięki takim ćwiczeniom na czarnym papierze nauczymy się czegoś więcej, nauczymy się czegoś nowego i będziemy mogli uzyskać lepsze efekty na białym papierze. No dobra, i to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Daj znać pod spodem, pod filmikiem, czy kiedykolwiek malowałeś lub rysowałeś na czarnym papierze. Mile widziana także łapka w górę, no i subskrypcja mojego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi filmikami. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!